Lecz ja wam mówię prawdę, lepiej dla was, żebym ja odszedł, bo jeśli nie odejdę, Pocieszyciel do was nie przyjdzie, jeśli zaś odejdę, poślę go do was. Ewangelia Jana, szesnasty rozdział, siódmy werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Jestem Stworzycielem nieba i ziemi, Panem wszystkiego, co jest i kiedykolwiek będzie. Choć moja wielkość jest niepojęta, spodobało mi się uczynić sobie w Tobie mieszkanie i wypełniać Cię moją obecnością. To, że ktoś tak wielki żyje w kimś tak małym, jest możliwe tylko w duchowym królestwie. Zachwycaj się mocą i chwałą mojego ducha, który w Tobie żyje. Choć Duch Święty jest nieskończony, raczy być Twoim pocieszycielem. Ów pocieszyciel jest zawsze gotów do pomocy. Musisz tylko o nią poprosić. Gdy droga przed Tobą wydaje się łatwa i prosta, czujesz pokusę, aby przestać na mnie polegać i iść w pojedynkę. Właśnie wtedy ryzyko potknięcia się jest największe. Poproś mojego ducha, aby pomagał Ci na każdym kroku Twojej drogi. Nigdy nie lekceważ tego cudownego źródła siły, jakie w sobie nosisz.